Siema, z tej strony Germano z kanału RaczejKonsolowo i błyskawicznie przechodzimy do Nintendo Indie World Showcase. Nintendo chyba wzięło sobie do serca te komentarze, że tak naprawdę na Switchu dwa niewiele się dzieje i zaraz po Direccie, e, którym królował Square Enix, e, którego nie możecie na kanale zobaczyć, bo akurat mnie nie było wtedy w domu, ale dzisiaj zobaczymy sobie indyczki, a, a więc gry niezależne. Wszyscy <laughs> oczywiście liczą na Silksonga, aczkolwiek byłbym mega zdziwiony, gdyby on się tutaj pojawił. Um, ja oczywiście oglądam to z tego względu, że właściwie wszystko, co się tam pojawia, prawdopodobnie wcześniej czy później na pewno pojawi się na Play pięć. E, większość indyków tak ma, raczej ekskluzywne indyki to już jest rzadkość, tak na serio. Więc um, już bezpośrednio przełączam się na ekran tak naprawdę już Nintendo i będziemy sobie razem oglądać. Fajna melodyjka. Nina the Hollower, tak jest. Mina, przepraszam, nie Nina, Mina. To tak kapitalnie wygląda. Wow. Nie chcę nic mówić, ale na portalu to będzie się świetnie prezentowało.
Hello, everyone, and welcome to Indie World. I'm Ariko.
And I'm Tyler. We're back to showcase a batch of new indies coming to the Nintendo Switch two and Nintendo Switch systems. Since the launch of Nintendo Switch, indie games have brought us fresh perspectives, unique styles, and taken us on unforgettable adventures.
Chyba inne głosy są?
The support of these independent developers means there's something to play for everyone.
A może wymienili tego gościa, który narzekał, że w loterii Nintendo w Japonii nie załapał się na Switcha dwa, <laughs> to go wymienili na innego.
We can't wait to discover what new experiences talented indie developers around the world are bringing to both Nintendo Switch two and Nintendo Switch.
Nie zdziwiłbym się.
And without further ado, let's dive into some titles for Nintendo Switch.
Mmm, Metroidvania. Ale wizualnie jest śliczna, naprawdę. Wiele gier jest malowanych, bym powiedział, tak z ręczną grafiką, ale
Oi, eu sou o Pedro, artista e designer do Neverway.
Eu sou Isadora, programadora e escritora do jogo. Quando começamos a fazer o Neverway, nós nos inspiramos em vários elementos de jogos que a gente ama, e nisso tentamos criar algo único.
A gente também notou como que usar contraste deixa as experiências muito mais fortes. Uma cena de terror, por exemplo, é muito mais impactante logo depois de algo acolhedor.
Esperamos que isso torne o mundo de Neverway muito mais vivo para vocês, e que vocês gostem do que vamos mostrar hoje.
Portugalski?
You ever want to quit your job, move to a farm, and become the immortal herald of a dead deity?
Ach, to jest to Neverway.
Sounds intriguing. Tell me more.
No to też jest taka produkcja, która naprawdę się kapitalnie prezentuje.
It sounded intriguing to Fiona too, who hopes to survive this unusual set of circumstances in Neverway, a nightmarish life sim R P G co-created by the pixel artist of Celeste, with an original soundtrack from the composer for Fez and Hyper Light Drifter.
<clears throat> To jest chyba artyści wizualni, którzy pracowali nad Celeste. I muzyka robiona chyba przez Disasterpeace, tak coś mi się kojarzy, że chyba.
Nightmarish?
Don't worry, these circumstances come with a sword that Fiona uses to explore and fight through the Neverway, an alternate reality leaking into her own.
That sounds intense. Is she alone?
Not at all. Along the way, she'll meet a variety of charming characters, each with their own unique routines and story to follow. Befriend, romance, or deceive them to unlock buffs and combat abilities to help you on your journey.
Okay, I might have to give this immortal herald thing a whirl.
Och, kolejna fenomenalnie prezentująca się gra. Ten i pixel art jest tutaj wow.
Answer the call, persist through this deadly dimension, engage in fast-paced combat, and pay off your debt when Neverway descends onto Nintendo Switch next year.
Hmm. To też już widziałem gdzieś, gdzie się tą trzódkę prowadzi.
From the publisher of Firewatch comes Herdling, a new adventure from the creators of the acclaimed Far series. In this tale of beauty and companionship, guide a herd of mysterious creatures into the mountains and beyond.
The journey will be challenging but breathtaking as you traverse fog-wreathed forests, forgotten valleys, and snowy plateaus.
No jestem ciekaw, jak będzie to e, faktycznie atrakcyjne, te prowadzenie ich, bo tak naprawdę ładne pejzażyki
As you cross these diverse biomes, discover more of the fabled beasts known as calicorns and add them to your herd.
You'll also encounter eerie dangers, formidable obstacles, And environmental puzzles as you climb higher and forge your way to the mystery at the summit.
to no, wszystkiego nie zrobią.
Wield your staff to guide the calicorns and join their exhilarating stampedes.
Embark on a tale of trust and survival when Herdling climbs onto Nintendo Switch August twenty-first.
Neverway, Herdling, takie nazwy tych gier, to bardzo bym powiedział, łatwe zapamiętania na razie.
Pre-orders begin later today on Nintendo eShop. Window seat or aisle?
Mm, window. Booth or table?
Booth. Lone wolf or life of the party?
Ooh, now that's a tough one.
Well, those are the types of decisions you'll have to make in this pleasant puzzle game where you organize groups of people according to their preferences.
E, Is this seat taken? Chyba wszystko już widziałem z tego, co na razie pokazują na jakimś
You're in charge of who sits where.
Play seating matchmaking to please picky characters by dropping them into social situations and watching them react.
Future Games Show czy innych tego rodzaju pokazach. Wydaje mi się, że już widziałem to.
Discover each character's unique traits, from the relatable to the outlandish. Everyone has a seat at the table.
Piece together these satisfying puzzles at your own pace and unlock fun new scenarios like bus rides, banquets, limo rides, and more. Sit back, relax, and find the perfect spot for everyone in Is This Seat Taken? Launching on Nintendo Switch later today.
Fajny pomysł.
Your favorite big city just got even bigger.
Mm.
That's right.
Ta gra okazała się takim niemałym sukcesem, bym powiedział.
Little Kitty Big City is back with a free update, chock full of brand new opportunities for mischief.
Use the cat customizer to give your kitty a fresh new look, or even recreate your favorite furball.
Once you're looking meowvelous, head out into the city to explore new areas, make new friends, and check in on some familiar faces.
Get your paws dirty as you learn skills from your puppy pal, or strut your stuff for the fanciest feline celebrity in the whole wide city.
With a catwalk like that, it's a good thing you can also unlock additional camera mode features to capture it all.
Say cheese!
That's not a cat pun.
You gotta be kidding me.
The Little Kitty Big City free Picture Perfect update launches on Nintendo Switch this year.
O rany, ale suche żarty. Ale fajnie się studio nazywa Double Dagger.
We hope you're looking forward to the Nintendo Switch games you just saw.
Next up, let's take a look at some indies bound for Nintendo Switch two.
Już myślałem, że to będzie koniec. Bo oni akurat zapowiedzieli, że tego będzie mało.
Hey, we're back!
Back and under attack?
What? Ah! Put on a brave face, squad up with your friends, and hop into the Diving Bell as you try to go viral in the online co-op horror game. Content warning.
Grab your camera, courage, and cursed items for some shenanigans down in the depths of the old world.
Mhm. To jest gra, która osiągnęła gigantyczny sukces na Steamie.
Film as many happenings as possible before you run out of breath, batteries, or buddies.
As long as one of you makes it back to the surface, you can upload your footage to SpookTube, grab some popcorn, and watch the views roll in.
You've got three days to hit your view quota. More eyeballs equal more moolah, and the more ad revenue you can generate, the better gear you can acquire for your next run. What could possibly go wrong?
Fame and misfortune await in Content Warning, coming to Nintendo Switch two and Nintendo Switch next year.
Mhm.
Hi, I'm Kenny Sun, and today I'm excited to share Ball Pit. It's an action roguelite that fuses elements inspired by some of my favorite games like Holedown, Vampire Survivors, and Loop Hero.
O, um, Kenny San, teraz przypomniało mi się, że była ta prezentacja Devolvera, gdzie ten aktor grał Kenny'ego Sana.
I'm working with an amazing team of artists who have brought the world to life with a beautiful low poly pixel art style, as well as composer Amos Roddy, whose pulse-pounding soundtrack locks you into the rhythm of the action. We can't wait to share with you all.
Time to have a ball in the brand new survival roguelite, Ball Pit.
In the ruins of old Balbalon, you'll battle through auto-scrolling levels with brick-breaking style attacks using a bevy of balls that bounce around the battlefield. Whew!
You better ball leave it. There are over sixty randomized balls to equip and combine during your journey.
Mm.
Experiment with powerful and unexpected synergies to blast your way through the pit.
Collect resources as you progress to build out new Balbalon with over seventy distinct buildings, earning you additional power-ups, bonuses, characters, and more.
Each region of the pit offers its own special set of hazards on top of swarms of increasingly challenging foes and mighty screen-filling bosses.
Bossy. Mm, bossowie.
This pit is packed!
Fortunately, you'll meet other treasure hunters along the way who can add their individual skills and upgradable powers to your arsenal.
Experimentation and adaptation are crucial to the success of New Balbalon.
Nice. No to wygląda bardzo fajnie.
So go out and create total chaos against the approaching hordes in Ball Pit, bouncing its way onto Nintendo Switch two this fall and Nintendo Switch October fifteenth.
No, w tym roku jeszcze, w październiku. Um, to jest druga wersja, odsłona Ultimate Chicken Horse, tak? Chyba się nazywało to.
Mm. Mam w sumie gościa na mojej liście znajomych na P S N, który cały <laughs> czas gdzieś to tam ma u siebie rozpoczętego. Widzę, że co chwilę gra w tą pierwszą wersję. Też w sumie zapowiedzieli od razu na inne konsole, bo skoro mówią o crossplayu.
ス タジオスザインの渋谷です。
音楽担当とのムーです。
カイです。グレイシャードは私のホームである北海道の豊かな生態系や寒冷な気候からインスピレーションを受けて生まれました。
音楽ではその世界に共鳴すべく声も多用して情景を描きました。
自然にインスパイアされた、それでいてジェイアールピージー的なスパイスの効いたアクションゲームです。遠い未来の海に住む怪鳥の一羽として、彼らの視点で展開する物語を楽しんでください。
Ten pan na środku nic nie powiedział.
sixty-five million years in the future, the Everwinter has encased Earth within a permanent layer of ice. But under the surface, a new chapter unfolds.
In Glaciared, you play as a Twi, an evolved avian species descended from dinosaurs, endowed with the abilities needed to protect the Everwinter oceans.
These stunning underwater worlds are full of mysteries that are waiting to be explored and defended.
Hmm, ciekawe.
As you swim through these scenic vistas, you'll engage ferocious marine beasts in real-time combat, unleash melee and ranged attacks, along with special abilities to fell these foes.
To jest trochę wariacja na temat Zone of the Enders, tak z tego co widzę.
Use experience gained from these battles to build up your Twi's wings and various abilities to become the Everwinter's ultimate protector.
No.
Get ready to soar the seas at the end of time in Glaciared, launching as a timed console exclusive on the Nintendo Switch two system this holiday.
Ciekawe.
Before we go, let's check out a few more exciting indie games heading to Nintendo Switch two and Nintendo Switch.
No faktycznie mówili, że będzie krótko i nie, nie okłamali. To już widziałem gdzieś. Też widziałem. Też Bookshop widziałem. To już na tych wszystkich pokazach indie gdzieś się pokazywało. O, taki tekst adventure, o kurde. Tak, to też już gdzieś mi obiło się o ten Go Go Town. Nie, to pierwszy raz widzę.
O, U F O pięćdziesiąt, proszę, super. Czyli jest szansa, że pojawi się też na dużych e, konsolach, skoro na Switcha trafia.
That's all for today's Indie World. We hope you enjoyed the games in today's showcase.
A big thank you, as always, to our indie community and partners for bringing their craft, adventures, and imaginations to players on Nintendo Switch two and Nintendo Switch.
Mhm. No, ten Glacier był ciekawy.
Follow our official Indie World account to stay up to date on the latest news from Indie World.
E, Ultimate, nie Chicken Horse, tylko jak to tam było? Sheep. Sheep co tam było?
Until next time, happy gaming!
Sheep... Sheep Chicken? Sheep Horse? Nie pamiętam, jak się nazywała ta druga odsłona. E, jakie zwierzęta tam były w nazwie. Natomiast e, to by było właściwie na tyle e, z tego pokazu. Przełączymy się teraz na główny ekran, więc o, spoko te indyczki. Właściwie wszystkie takie, którymi warto się tam zainteresować. Chyba dla każdego, kto nie gardzi grami indie, coś tutaj było dla niego. Więc wydaje mi się, że to było spoko. Um, <laughs> mnie właściwie tylko ta informacja na samym końcu chyba najbardziej ucieszyła. A więc U F O pięćdziesiąt czy U F O pięćdziesiąt, jakkolwiek było to nazwać, a więc gra od twórców Spelunkiego. E, niezwykle, bym powiedział, wychwalana przez różne źródła informacji o grach, jakie, jakie śledzę, więc mocno czekam na to, żeby się pojawiła i koniecznie w pudle, e, na PlayStation, więc, e, dla mnie pokaz spoko, ciekawe gierki, wydaje mi się, że jeżeli tylko ktoś serio nie ma awersji do gier niezależnych, to coś tutaj dla siebie znajdzie, więc... Ale oczywiście dajcie mi znać, jak wam się podobał ten Indie World. Um, i może tylko taki szybki spoiler, że jest jeszcze jeden pokaz indie, który mignął mi w wiadomościach, nigdy go nie oglądałem i zamierzam go oglądać na kanale, więc um, fani indyków i drobiu powinni być zadowoleni. Dobrze, to było na tyle, trzymajcie się do następnych materiałów. Na razie.